Ale nie biorą. Może pogody nie ma.
Tato, pogoda zawsze jest. Raz słońce, raz deszcz, ale pogoda zawsze jakaś tam jest.
No masz rację, Kaziu. Czyli to nie od pogody. A może tu chodzi o pogodę ducha? Kaziu! Pomocy, ryba bierze!
Ale komu mam pomóc, tacie czy rybie?
Kaziu! Nie czas na grę w pytania! Ciągnij!
O, ratunku, rekin!
Kaziu! Ugryź go! Ugryź! No to żeśmy sobie powędkowali. Nie możemy wrócić do domu z pustymi rękoma. Wiesz, jak mama reaguje, jak wracam do domu bez ryb.
Tak wiem, krzyczy i mówi chuchnij. To może po drodze kupimy wędzoną makrelę.
No, Kaziu. Co to? Widziałeś?
Butelka po winie.
Oddawaj, nie jesteś pełnoletni. Pusta. Idziemy.
O tu jeszcze, pani Helenko, proszę zetrzeć, tak. O tutaj. O tu. O. Ambony nie. Ambonę papież poświęcił.
A, no tak.
Ach, piękny mamy kościół, prawda?
Piękny, piękny. Najpiękniejszy w całej okolicy. Dzięki tym funduszom europejskim cały Uniejów się zmienia. No, tylko sprzątania dużo.
A wie pani, pani Helenko, że ten kościół powstał w 1763 roku? To bardzo ważna data w historii ludzkości.
A co się stało?
W tym roku Indianie pokonali Brytyjczyków w bitwie pod Bloody Run. No i oczywiście w tym samym roku urodził się Józef Poniatowski.
A, Poniatowski, to znam. Na przykład ten, treny Poniatowskiego znam.
Żartownisia z pani, pani Helenko. A tak między nami, to legenda głosi, że kościół skrywa tajemnicę skarbu zbója Madeja, który grasował w Górach Świętokrzyskich.
A to z tych Madejów, co piekarnie mają?
Kto wie, pani Helenko, kto wie?
No, na niedzielną mszę wysprzątane. Wracam do moich chłopaków. Na ryby poszli, pewnie całe wiaderko przyniosą. Do widzenia, księże proboszczu.
Do widzenia, pani Helenko.
No gdzie oni są? Nad rzeką ich nie ma, w domu ich nie ma, no. Może coś się stało.
O, Helcia, już jesteś. Słuchaj, jaki mieliśmy udany połów, ryby to nam normalnie same do wiaderka wskakiwały, a jedna to się nawet uwędziła.
Tak?
No tyle ryb, nie, nie, tyle ryb. Normalnie one wskakiwały do tego wiadra i wskakiwały. Ja mówię, że już nie, wystarczy, po co tyle? Helcia, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
A kuchni? To gdzie są te ryby?
Nie wracam bez niczego. Tada! Złowiłem ją na spinning. Jak będziesz miła, spełni twoje trzy życzenia.
Nie bawi mnie to. Ty mi lepiej powiedz, gdzie byłeś, bo nad rzeką to ja ciebie nie widziałam. Znalazłam tylko pustą butelkę.
Dobra, było tak. No, a potem...
Heniek, ty się już nie pogrążaj. Chwila. A co jest w tej butelce?
W wodzie leżała, to może rachunek za wodę.
Tam, gdzie wieczna mgła zaciemnia obszar gnuśności zalany odmętem, to tam nic nie znajdziecie. Gdyż w tajemnicy początek ukryty jest w świątyni, gdzie lud wznosi ku górze modlitwy, a ręka sprawiedliwa miejsce zła wyznacza. W dźwiękach i słowach myśl ukryta drzemie, kto z melodii przesłanie odczyta, ten bogaty będzie.
Wiersz jakiś, czy co?
Brzmi jak zagadka. Świątynia. Kościół. Świątynia to kościół.
Pokaż. Kto z melodii przesłanie odczyta, ten bogaty będzie. Ty, a może to jest zaproszenie do jaka to melodia? A tu jest jakaś mapa. Może skarbu? Kto z melodii przesłanie odczyta, ten bogaty będzie. Helcia, to jest mapa skarbu. Zobacz dalej. Gdyż tajemnicy początek ukryty jest w świątyni. Trzeba zacząć szukać w świątyni, w kościele.
Zaraz, zaraz. Proboszcz mi dzisiaj opowiadał o jakimś skarbie piekarza Madeja. Ale ja nie wiem, Heniuś, czy to jest prawda. Na bułkach by się tak dorobili.
Helcia, Madej to legendarny świętokrzyski zbój. Dziadek mi o nim opowiadał. Znajdziemy jego skarb, a za znalezione pieniądze kupimy sobie zamek w Ciechostowicach. Truteń? A co ty tu robisz, ty trutnio przebiegły?
Wiem, co kombinujesz, ale ja nie pozwolę, żebyś zagarnął skarb mojego przodka, bo to w moich żyłach płynie. Dobra, możemy szukać razem. Wiem wszystko o zabytkach i miejscach skrywających tajemnice.
A niby skąd?
Z felietonów.
Kto się nie boi, niechaj wchodzi. Swoje wrota otwiera przed państwem zamek w Nidzicy. Będą skarby i tajemnice, ale także duchy.
W końcu wieku XVIII dokonano tu egzekucji Ewy Turek, po prostu mężobójczyni, którą ścięto na rynku nidzickim.
Od tamtej pory po zamku krąży biała dama. Najczęściej można ją spotkać po północy. Jeszcze częściej po garncu miodu nidzickiego produkowanego u podnóża zamku. Na samą myśl się boimy, ale państwu życzymy odwagi. Także gdy spotkacie się państwo oko w oko z błędnym rycerzem. Kilku samotnych krąży po krużgankach. Warto wspomnieć o legendzie o Nowaku, ale tylko wspomnieć, bo nie będziemy jej państwu teraz opowiadać. Dość powiedzieć, że warto ją poznać ze względu m.in. na finał.
Nadał mu szlachecki, prawie że szlachecki tytuł dziedzica pruskiego, ale ten tytuł brzmi nieco dla nas ponuro, bo on nazywa się Gbur.
Legendy o tym, jak Nowak został gburem, można posłuchać na Zamku Nidzickim i jeszcze kilkunastu innych. Zamek istnieje od kilku stuleci, więc trochę ich narosło.
Słyszałem te legendy, że tu straszy i trochę w nie wierzę.
Wierzyć, nie wierzyć, odwiedzić warto. Nie tylko ten zamek, ale i kilkanaście innych, które znajdują się na szlaku polskich zamków gotyckich. Dzięki funduszom europejskim zamki zostały połączone 160 kilometrami trasy rowerowej. Z Warmińsko-Mazurskiego zabieramy Państwa w Świętokrzyskie do Chęcin. Tutaj skarbów przeszłości będziemy szukać w Niemczówce. Oj, tych jest bez liku. Schodzimy w dół. Uwaga na głowy. Udało się? To popatrzmy na mezuzy.
To był taki żydowski obyczaj wkładania kartek pergaminowych z fragmentem Starego Testamentu. Był to taki talizman dla Żydów, który chronił ich przed złem.
Mezuza miała zazwyczaj głębokość dłoni. Zwyczaj jeszcze do dziś praktykowany jest w gminie krakowskiej. Idźmy dalej.
Za tą ścianą mamy piwnicę, małą piwniczkę, w której jest ukryty skarb. Skarb pierwszy, zostawiony przez pierwszych właścicieli tej kamienicy.
Mają znajdować się tam informacje o budowie i kosztowności. Ech, szkoda, że ściana taka gruba i że ta studnia taka głęboka. Na dnie 20 metrów leży oryginalna broń niemiecka z czasów II wojny światowej.
Informację o tym, że jest tam broń, mamy od tutaj starszego pana, który kiedyś przyszedł do nas, do Niemczówki, jako turysta i wspominał swoją młodość, kiedy sam tą broń tam ukrył.
Może kiedyś uda się ją wyciągnąć. Wszystko to można zobaczyć w wyremontowanej dzięki funduszom europejskim Niemczówce. No może nie wszystko Państwu pokazaliśmy. Kolejne tajemnice proponujemy odkrywać samemu.
I na koniec zabieramy Państwa do Krakowa. Rynek w tym mieście jest piękny, ale czy byli Państwo kiedyś pod rynkiem? To właśnie tutaj kryją się prawdziwe skarby. Od ubiegłego roku można wędrować śladami europejskiej tożsamości Krakowa. 4 metry pod ziemią możemy stać się prawdziwymi archeologami. A propos, to właśnie od nich w 2004 roku wszystko się zaczęło. Ich prace na tym terenie miały trwać kilka miesięcy, ale wykopalisk było tak dużo, że zrobiło się z tego kilka lat. Wszystkie znalezione skarby można podziwiać w podziemnej trasie. I to nie tylko wzrokiem.
Oddane zostały dźwięki handlu, rozmów, zabaw, gier i tego wszystkiego, całego życia, które w Krakowie właśnie na rynku się skupiało.
Tak, tak, wiemy. Możecie Państwo sobie teraz pomyśleć, każda pliszka swój ogonek chwali. Dlatego teraz podajemy niezależne dowody, że trasę warto zwiedzić.
Ja już tu byłem ładnych parę miesięcy temu, teraz zaprowadziłem kolegę z Kanady, bo po prostu warto.
Można zobaczyć, jak to wcześniej wyglądało. To jest niesamowite, jak Kraków się podnosił, jak kiedyś był niżej.
Zachwyciło mnie to, że byli w stanie zainteresować moją córkę, że ona jest taka mała i mogła już poznać tą historię w jakiś taki namacalny sposób.
I jak? Przekonaliśmy Państwa? Jeśli nie, to na koniec dodajemy jeszcze, że krakowska trasa podziemna była nominowana w tym roku do nagrody Polska Pięknieje, czyli 7 cudów funduszy europejskich.
Helcia, ale ten truteń naiwny łyknął haczyk jak te ryby, co je dzisiaj złowiłem.
Heniuś, ale ja nie wiem, czy my dobrze szukamy. Przecież do tej pory to na pewno bym już coś znalazła. Zawsze bardzo dokładnie sprzątam kościół, bo wiesz, proboszcz to prawdziwy pedant.
Naprawdę? To dlatego on się wcale za kobietami nie ogląda.
Gdyż tajemnicy początek ukryty jest w świątyni, gdzie lud wznosi ku górze modlitwy.
No i by się zgadzało. Jesteśmy w kościele.
No tak.
Co dalej?
A ręka sprawiedliwa miejsce zła wyznacza. O co chodzi? Heniek, a z czym ci się kojarzy ręka sprawiedliwa?
Z twoją matką?
Heniek, no jak możesz? Mamusia to chodzący anioł.
Anioł! Jestem genialny! A miecz wskazuje miejsce skarbu. Na suficie ukrył.
W dźwiękach i słowach myśl ukryta drzemie. Kto z melodii przesłanie odczyta, ten bogaty będzie. Wskazuje na dzwonnicę.
Biegiem do dzwonnicy.
Helcia! Ty zostań na czatach! Jakby pojawił się truteń, trzaśnij go drzwiami! Deus noster queen. No jakby nie mogli po polsku napisać, no. Zaraz. Przecież proboszcz zna łacinę. Helcia! Dzwoń po proboszcza!
Stary kamień mądrość nosi, 1500 kroków osi.
Heniuś, żyjesz? Usłyszałam chóry anielskie. Heniuś!
Blask południa w zwierciadle odbije, a skarb Madeja gamoń odkryje.
Heniuś. No.
No. To który to ten właściwy?
Może ten.
Czemu?
A, bo tak jakoś dziwnie leży.
A, no to kopiemy.
Kopiesz taki kopiesz, w końcu do Chin się dokopiesz.
Aj, Helcia, marudzisz! Lepiej byś pomogła.
Heniek!
Cing, czang, ciąg, ja kopał i wsiąk.
A co pan tutaj w ogóle robi?
Szukam skarbu Madeja. Jest tu?
Jakiego Madeja? Nie znam żadnego Madeja. Tu nie ma takiego skarbu. Jest najwyżej krzemień pasiasty, który występuje w tych skałach.
A, w Polsce jestem! Dzięki Bogu! <laughs> A co to za tunele?
Są to neolityczne kopalnie krzemienia pasiastego, które znajdują się pod Ostrowcem Świętokrzyskim i ciągną się tutaj ogromne korytarze wraz z komorami. Te kopalnie są starsze nawet od egipskich piramid.
O, jak egipskie piramidy?
Tak.
O, i co ja tu mogę jeszcze znaleźć?
No poza krzemieniem i atrakcjami turystycznymi na pewno wypoczynek i relaks.
Aha, a to jak z jakichś funduszy jest budowane?
To akurat nie, ale tutaj obok w ramach rezerwatu budowane jest dwa obiekty, na które środki były właśnie ściągnięte z Unii Europejskiej.
A jak udało się namówić Unię, żeby udzieliła takich funduszy?
Nie mogło inaczej. Tu występuje skarb w Polsce, a jakim jest krzemień.
A, no dobra, no to dziękuję panu, ja idę szukać dalej skarbu. Do widzenia.
Do widzenia.
Helcia, no nie wiem, gdzie popełniliśmy błąd. No nie wiem, no. Całe kopanie na marne. Tylko mi się od łopaty odciski porobiły.
Heniuś, skoro masz już taką wprawę w kopaniu, to może skopałbyś jeszcze ogródek. Proszę.
Witajcie, funduszalscy.
O, dzień dobry.
O, pan Zenek i jego gumowa trąbka.
Pani Helenka jak zwykle piękna, niczym świeżo posadzone kwiaty w dopiero co skopanej grządce.
Niech mi pan nawet nie mówi o kopaniu, dobrze? Co tam, panie Zenonie?
Pytania do eksperta przyniosłem.
No to już. Ślemy maila.
Witam serdecznie Państwa. O, właśnie otrzymaliśmy kolejne maile i pytania od telewidzów i internautów. Drodzy Państwo, pierwsze pytanie jest bardzo praktyczne. Telewidz chciałby zapisać się na kurs operatorów wózków widłowych, bo widzi, że w takim zawodzie znajdzie pracę. Jak może dowiedzieć się, kto prowadzi takie kursy i kiedy można się zapisać? Myślę, że warto tutaj polecić dwie strony. Pierwszą pod adresem www.inwestycjawkadry.pl i drugą Ministerstwa Rozwoju Regionalnego www.projekty.efs.gov.pl. Kolejne pytanie dotyczy niepełnosprawnych. Czy fundusze europejskie poprawiają jakoś sytuację osób niepełnosprawnych? Tak, oczywiście. I tutaj warto powiedzieć, że wieloaspektowo, bowiem projekty infrastrukturalne, czyli takie, w których buduje się konkretne obiekty, muszą być tak skonstruowane, aby nie zawierały barier architektonicznych dla osób niepełnosprawnych. Ale również realizuje się projekty edukacyjne, w którym osobom niepełnosprawnym daje się konkretną wiedzę, umiejętności, aby znalazły pracę na rynku. Dziękuję. To tyle na dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.
Panie Zenku, przepraszam, czy to już wszystko? Bo naprawdę, no jesteśmy troszeczkę zajęci, no.
Idę, idę, już idę. Wszyscy zajęci jak przy wykopkach. Truteń pojechał gdzieś koparką, tu też nie chce ze mną nikt rozmawiać. Nie będę tu sterczał jak ten stary uniejowski kamień.
Co pan powiedział?
Że nie będę tu sterczał jak święty Nepomucen.
No po co mówił pan coś o jakimś kamieniu?
Figurka świętego Jana Nepomucena, stojąca na rozdrożach uniejowskich, od wieków nazywana jest przez mieszkańców starym kamieniem mędrca.
Czegostowice nadchodzę!
Czyżbym uraził pana Henryka?
Panie Zenku.
Nepomucen, mój skarb! Blask południa w zwierciadle odbije i gamoń skarb Madeja odkryje. Ale skąd ja wezmę zwierciadło? No tak! Eureka! Przecież mam przy kluczach. Blask południa. Blask południa. O, to tam! 1, 2, 3, 1498, 1499, 1500. No, jestem. Trutenie no pagady!
Zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w naszym konkursie. Więcej informacji na naszej stronie internetowej. Jesteśmy także na Facebooku, a nasz ekspert czeka pod telefonem na pytania od Państwa w każdą środę od 19 do 20.